Państwu. Otwieram 18. posiedzenie Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Witam na dzisiejszym posiedzeniu delegatów, bo mamy tylko dzisiaj delegatów, delegatek akurat nie mamy. Witam panią dyrektor biura, panią protokolant. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, a więc posiedzenie jest władne do podejmowania prawomocnych uchwał, których dzisiaj nie będzie, ponieważ to jest takie posiedzenie raczej sprawozdawcze, bez uchwał. Porządek dzisiejszego posiedzenia przedstawia się następująco. Otwarcie posiedzenia zgromadzenia i przyjęcie porządku obrad. Punkt pierwszy, punkt drugi. Sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej za 2023 rok. Punkt trzeci. Sprawozdanie z działalności Zarządu Celowego Związku Gmin Ekologiczni za rok 2023. Punkt czwarty. Sprawozdanie z działalności Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni za 2023 rok. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z 17. posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Punkt szósty. Informacja z pracy Biura Związku. Punkt siódmy. Sprawy różne, wolne wnioski. Punkt ósmy. Zamknięcie posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem porządku dzisiejszego zgromadzenia, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny, nie widzę. Kto się wstrzymał, również nie widzę. Przystępujemy do realizacji. Punkt pierwszy. Punkt pierwszy to się już odbył, otwarcie się odbyło. Punkt drugi. Sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej za 2023 rok. Proszę bardzo przewodniczącego komisji, pana Karola Pieńkosia, o przedstawienie sprawozdania.
Dziękuję. Sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej Celowego Związku Gmin Ekologiczni za 2023 rok. W 2023 roku Komisja Rewizyjna pracowała w następującym składzie. Karol Piękoś, przewodniczący Komisji Rewizyjnej, Maria Wyskiel-Cedzidło, zastępca przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, Mariola Kaszycka, członek Komisji Rewizyjnej. W oparciu o zatwierdzony uchwałą nr 11/45/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 21 grudnia 2022 roku plan pracy Komisji Rewizyjnej na 2023 rok odbyło się 4 posiedzenia, podczas których Komisja Rewizyjna 1. Zapoznała się z analizą stanu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Celowego Związku Gmin Ekologiczni za 2022 rok. 2. Rozpatrzyła sprawozdanie z wykonania budżetu związku za 2022 rok i zapoznała się z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie oraz rozpatrzyła sprawozdanie finansowe związku i informację o stanie mienia związku za 2022 rok.
3. Wypracowała opinię w sprawie wykonania budżetu celowego Związku Gmin Ekologiczni za 2022 rok oraz podjęła uchwałę w sprawie udzielenia absolutorium Zarządowi Celowego Związku Gmin Ekologiczni. 4. Przeanalizowała projekt planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni za 2023 rok oraz projekt wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata 2024-2027. 5. Opracowała plan pracy na 2024 rok. 6. Sporządziła sprawozdanie z działalności Komisji Rewizyjnej za 2023 rok. Komisja Rewizyjna zrealizowała plan pracy na rok 2023 w całości. Szczegółowe informacje dotyczące zagadnień omawianych przez Komisję zawarte są w protokołach z posiedzeń Komisji Rewizyjnej Celowego Związku Gmin Ekologiczni Błażowa dnia 7 grudnia 2023 roku. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu Komisji Rewizyjnej Związku. Myślę, że Państwo otrzymali te sprawozdania na swoje skrzynki mailowe. Był czas zapoznaniem się. Jeżeli ktoś ma jakieś uwagi co do pracy, do sposobu realizacji tych zadań, które szczególnie Komisji Rewizyjnej pełnią funkcję kontrolną Związku, to proszę, ale zgłoszeń nie widzę. W związku z powyższym stawiam pod głosowanie przyjęcie sprawozdania Komisji Rewizyjnej Związku za rok 2023. Kto jest za przyjęciem sprawozdania, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny, nie widzę. Kto się wstrzymał, również nie widzę. Sprawozdanie zostało przyjęte. Punkt trzeci to jest sprawozdanie z działalności Zarządu Celowego Związku Gmin Ekologiczni za rok 2023. Proszę uprzejmie pana Adama Skoczylasa, wójta gminy Lubenia, zastępca przewodniczącego Zarządu Związku, o skrótowe przedstawienie nam tego sprawozdania z pracy zarządu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Delegaci, sprawozdanie z działalności Zarządu Celowego Związku Gmin Ekologicznych za 2023 rok. To może tak w skrócie też. W 2023 roku Zarząd Celowego Związku Gmin pracował w następującym składzie. Jerzy Kozłuj, przewodniczący zarządu, Adam Skoczylas, zastępca przewodniczącego zarządu, Zygmunt Frańczak, członek zarządu, Wojciech Piech, członek zarządu, Bartłomiej Kuchta, członek zarządu. Prace zarządu przebiegały zgodnie z regulaminem przyjętym uchwałą nr 5/25-21 Zgromadzenia z dnia 10 grudnia 2021 roku w sprawie wprowadzenia regulaminu pracy Zarządu Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Zarząd obradował na posiedzeniach zwoływanych przez przewodniczącego zarządu. W 2023 roku zarząd obradował na 6 posiedzeniach, w trakcie których podjęto 16 uchwał. Nie wiem, czy wymieniać te uchwały, Szanowni Państwo.
Nie, nie, każdy otrzymał na skrzynce.
Obsługę techniczną, organizacyjną związku i jego organów, w tym zarządu, zapewnia Biuro Związku. W biurze zatrudnionych jest 6 pracowników na umowę o pracę na czas nieokreślony. Funkcjonowanie Biura Związku opiera się na zasadach jednoosobowych stanowisk pracy, podziału czynności i indywidualnej odpowiedzialności za wykonanie powierzonych zadań. Centralny Związek Gmin Ekologiczni realizuje zadania wynikające z przepisów prawa, w tym ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, ustawy o odpadach, ustawy o postępowaniu egzekucyjnym administracji, ustawy Ordynacja podatkowa, ustawy Prawo zamówień publicznych, ustawa o pracownikach samorządowych, o finansach publicznych, kodeks pracy i innych aktów wykonawczych do tych uchwał. Myślę, że to chyba wszystko. Czy jeszcze Biuro Związku, ewentualnie te punkty Państwo chyba macie te zapisy.
Tak, dostaliśmy.
Także to wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Czy ktoś chciał zabrać głos w sprawie sprawozdania z pracy zarządu Związku za 2023 rok? Nie widzę. W związku z powyższym stawiam sprawozdanie z działalności zarządu Związku pod głosowanie delegatów. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem tego sprawozdania? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. I przechodzimy do następnego punktu, to jest czwartego, sprawozdanie z działalności Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni za 2023 rok. Pozwolę sobie skrótowo przedstawić Państwu. Zgodnie z zapisami Statutu Celowego Związku Gmin Ekologiczni z siedzibą w Błażowej, zgromadzenie jest organem stanowiącym i kontrolnym związku, do którego stosuje się odpowiednio przepisy dotyczące rad gmin. W 2023 roku zgromadzenie pracowało w 10-osobowym składzie. Po dwóch delegatów przedstawicieli miast i gmin, członków związku. Funkcję kontrolną w związku pełni Komisja Rewizyjna, w skład której wchodzą następujące osoby, przed chwilą przedstawione przez pana przewodniczącego związku, pana Karola Piękosia, pan Karol Piękoś jako przewodniczący, pani Maria Wystel-Cedzidło i pani Mariola Kaszycka.
No i tak,
Zgromadzenie Celowego Związku Gmin Ekologiczni obraduje na posiedzeniach, które odbywają się w miarę potrzeb, nie rzadziej jednak niż dwa razy w roku. W 2023 roku zgromadzenie obradowało na 7 posiedzeniach, w trakcie których podjętych zostało 14 uchwał. Nie będę Państwu czytał tych uchwał, bo Państwo się z tym zapoznali, myślę. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa działalność zgromadzenia jest jawna, co oznacza, że mieszkańcy gmin członkowskich mają prawo wstępu na posiedzenia zgromadzenia oraz posiedzenia komisji rewizyjnej. Ponadto posiedzenia są nagrywane i udostępniane na stronie internetowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni.
W zakładce nagrania posiedzeń Zgromadzenia Celowego Związku Gmin. Protokoły z posiedzeń Komisji Zarządu oraz Zgromadzeń Związku dostępne są w siedzibie Związku przy ulicy Armii Krajowej 42A 36030 Błażowa w godzinach pracy biura. W ramach sprawowanego nadzoru wojewoda podkarpacki nie wydał żadnych rozstrzygnięć nadzorczych ani też nie skierował żadnej skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Rzeszowie w stosunku do podejmowanych uchwał. Na tym sprawozdanie się tutaj kończy. Pragnę wszystkim serdecznie podziękować za pracę w roku 2023. Również pragnę poinformować, że delegaci nie pobierają wynagrodzenia za tą pracę ani żadnego ryczałtu. Praca delegatów sprawowana jest w sposób społeczny. Czy Państwo chcieli coś w sprawie sprawozdania działalności zgromadzenia zabrać jakiś głos?
Wszystko jasne.
Dziękuję, Panie Burmistrzu. W związku z powyższym stawiam sprawozdanie z działalności Zgromadzenia Celowego Związku Gmin pod głosowanie. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem sprawozdania? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Sprawozdanie zostało przyjęte. Przystępujemy do następnego punktu. To jest przyjęcie protokołu z 17. poprzedniego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Protokół został podpisany przez prowadzącego, przeze mnie, bo ostatnie zgromadzenie ja prowadziłem, przygotowany przez panią protokolant. Do protokołu nie wpłynęły żadne uwagi. W związku z tym uważam, że protokół jest już ad acta do dyspozycji, ewentualnie do wglądu dla osób, które chciałyby się z nim zapoznać. Myślę, że będziemy przegłosowywać przyjęcie protokołu. Nie przegłosowaliśmy. Przyjmujemy protokół przez aklamację. Następny punkt to jest szósty. Informacja z pracy Biura Związku. Proszę bardzo panią dyrektor Beatę Zarembo o przedstawienie nam bieżących informacji z pracy Biura Związku.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, wszystkie uchwały, które były podjęte na ubiegłym zgromadzeniu, tutaj w sposób zwyczajowy zostały przekazane tutaj do Regionalnej Izby Obrachunkowej. To były uchwały związane tutaj z finansami, jak również do nadzoru prawnego wojewody podkarpackiego. Wobec podjętych uchwał nie były wszczęte żadne procedury nadzorcze, co nas oczywiście bardzo cieszy. Jeżeli chodzi o taką bieżącą pracę w Biurze Związku, to tutaj na bieżąco jest prowadzona obsługa mieszkańców. Zawsze na przełomie roku tych mieszkańców jest więcej, ponieważ w momencie, kiedy mieszkańcy odbierają właśnie pakiety na nowy rok, to tam gdzieś sobie przypominają, że jakieś Jakieś tam zmiany są w ich gospodarstwach, także tutaj i w punktach, w siedzibach gmin członkowskich, jak również w trakcie całego tygodnia tutaj pracy te wszystkie zmiany mieszkańcy mogą składać w siedzibie Biura Związku. No właśnie też chcieliśmy tutaj przypominać mieszkańcom o takie terminowe składanie deklaracji, bo też tutaj jeżeli chodzi o zasady w systemie gospodarki odpadami komunalnymi, one są proste, ponieważ jeżeli będzie nas jak najwięcej w systemie, to wtedy jest szansa, że będziemy tutaj w stanie utrzymać po prostu stawkę na obowiązującym poziomie. Jeżeli są takie sytuacje, że mimo że ktoś mieszka na terenie nieruchomości, nie zgłasza, a wytwarza odpady komunalne, no to de facto tutaj są ponoszone koszty poniekąd przez innych mieszkańców. Także taka prośba do wszystkich mieszkańców, aby tutaj w sposób taki sumienny podchodziły do tego tematu, abyśmy tutaj wszyscy się szanowali i dbali o to, aby ta nasza stawka nam tutaj nie wzrastała. Też obecnie zbierane są ankiety od mieszkańców, które tutaj, na podstawie których będą obliczane poziomy recyklingów. Również tutaj prosimy i dziękujemy tym mieszkańcom, którzy już złożyli te ankiety. Z pewnością te ankiety będą właśnie pomocne do tego, aby te poziomy recyklingu, które tutaj są narzucone przepisami prawa, a tak naprawdę tutaj podyktowane dyrektywą unijną odpadową, aby właśnie one były osiągnięte, to musimy tutaj wszyscy współpracować, czyli po pierwsze właśnie tutaj segregować te odpady zgodnie z jednolitym systemem segregacji odpadów, no jak również tutaj te ankiety nam, w których składamy informacje na temat ilości wytwarzanych bioodpadów, z pewnością nam tutaj pomogą, także tutaj prosimy o taką grzeczność i wyrozumiałość, bo to nie jest na zasadzie takiej, że jakaś tam dodatkowa papierologia, tylko to działa w ten sposób, że chcemy te poziomy po prostu osiągnąć. Myślę, że chyba tyle tutaj, jeżeli chodzi o takie bieżące sprawy, także dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Dyrektor <clears throat> Biura Związku. I przechodzimy do punktu siódmego. Sprawy różne i wolne wnioski. Czy w sprawach różnych, wolnych wnioskach ktoś z Państwa chciał zabrać głos? Ponieważ zgłoszeń nie widzę, zamykam 18. posiedzenie Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z siedzibą w Błażowej. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.